Jakiś czas temu omówiłem kilka kanałów YouTube'owych o treści historycznej, no i z kanałów o takiej tematyce bardzo pozytywnie oceniłem kanał Satyrycznie Historycznie. No niestety czas pokazał, że swoją bardzo pochlebną opinię o tym kanale i jego autorce zmuszony jestem zweryfikować. Kilka dni temu na kanale Satyrycznie Historycznie ukazał się kolejny materiał. Tym razem poświęcony on był kolonii angielskiej w Ameryce, w Nowym Świecie, kolonii Roanoke. No i to jest znana tajemnicza sprawa, że była osada, jej mieszkańcy zniknęli, nie wiadomo co się z nimi stało. Jedna z takich niewyjaśnionych zagadek historii. No i wszystko pięknie, z tym, że autorka nagrania stwierdziła, że kolonia angielska, jaką było Roanoke, było, była kolonią brytyjską, no co jest nieścisłe, ponieważ czym się różni Anglia od Wielkiej Brytanii, od Zjednoczonego Królestwa i od Wysp Brytyjskich? Dosyć łatwo jest chyba pojąć, choć wydaje się to na pierwszy rzut oka skomplikowane. No a jeżeli ktoś ma co do tego jakieś wątpliwości, no to postanowiłem to nagranie ozdobić obrazkiem, który właśnie bardzo ładnie te wszystkie różnice pokazuje. W każdym bądź razie w szesnastym wieku mamy do czynienia z kolonią angielską i osadnikami byli Anglicy, ponieważ no, Królestwo Anglii było metropolią, nie istniała jeszcze, nie istniało jeszcze państwo o nazwie Wielka Brytania, Zjednoczone Królestwo. Ono istniało dopiero od aktu Unii z tysiąc siedemset siódmego roku, zatem wszystko było jeszcze przed nami. No i może ktoś tutaj by powiedział, że ja jestem jakimś formalistą, że ja się czepiam jakichś drobnych detali. No i gdyby to raz była mowa o kolonii brytyjskiej w szesnastym wieku, no to w zasadzie no, skrzywiłbym się, ale jakoś bym nie czepiał się. Natomiast autorka w całym nagraniu konsekwentnie mówiła Brytyjczycy, Brytyjczycy, kolonia brytyjska. No tak więc poczułem się w obowiązku zwrócić uwagę na tę nieścisłość, że nie byli to żadni Brytyjczycy, że byli to Anglicy, ponieważ do aktu Unii tysiąc siedemset siódmego sporo czasu zostało. I tu autorka odpisała mi, że Brytanią nazywamy ziemię na południe od Szkocji, więc jak najbardziej jest to Brytania i Brytyjczycy, a po akcie Unii powstała Wielka Brytania. No i tak, i nie, ponieważ ta nazwa Brytanii na ziemię na południe od Szkocji jest to jedna, jedna z nazw z czasów jeszcze rzymskich, faktycznie, no ale Brytanią w czasach rzymskich nazywano też dwie największe wyspy brytyjskie, czyli Wielką Brytanię i Irlandię, więc tutaj autorka, e, mówiąc o szesnastym wieku i potem przywołując e, terminologię z czasów rzymskich, no nie będę oszukiwał, nie będę kłamał, że od razu poczułem, że, że ta pani odwraca kota ogonem. No a Wielka Brytania, to jak widzimy chociażby na obrazku, który załączyłem do nagrania, jest to wyspa, większa z dwóch wysp brytyjskich. W tysiąc siedemset siódmym roku powstało Zjednoczone Królestwo, zwane powszechnie Wielką Brytanią, ponieważ faktycznie obejmowało ją, a konkretnie położone na terenie tej wyspy Królestwa Anglii i Szkocji. No później z biegiem czasu doszła jeszcze Irlandia, potem została z niej Irlandia Północna, więc mówienie o kolonistach angielskich z szesnastego wieku jako o Brytyjczykach, no to jest trochę tak, jakby mówić o nich jako o Europejczykach, bez precyzowania z jakiego kraju, no bo przecież z Europy byli, prawda? No kto temu zaprzeczy? Albo powiedzieć, że z inwazją Wielkiej Armady to do Anglii płynęli Iberyjczycy jacyś. No, powoływanie się na jedno z tych rozumień z czasów rzymskich zdecydowanie mnie nie, nie przekonało, no bo jak mówimy o Brytyjczykach jako o narodowości, oczywiście narodowości w rozumieniu politycznym, a nie etnicznym, czy też w kontekście takim podmiotu politycznego, no to wiadomo, że mamy na myśli zazwyczaj Zjednoczone Królestwo, czyli Wielką Brytanię. No a posługiwanie się tym terminem w odniesieniu do Anglików z szesnastego wieku to jest dosyć niecodzienne. No i też napisałem grzecznie autorce kanału Satyrycznie Historycznie, że jest takie no, niezrozumiałe i niestety bardzo rażące. No i tutaj chyba granica cierpliwości pani, która robi kanał Satyrycznie Historycznie, została e, przekroczona, ponieważ odpisała mi: gościu, nie masz racji i tyle, ale nie chce mi się drążyć. Chcesz łapać za słówka, to sobie łap. Mnie się nie chce na takie rzeczy marnować czasu. Wiosna idzie.
No tak się składa gościuwo, że akurat to ja mam rację, to ty nie masz racji. I w dodatku zamiast się przyznać, że nie masz racji, to wolisz brnąć w to. Odwracasz, kobieto, kota ogonem, wprowadzasz odbiorców swojego kanału w błąd i jeszcze zgrywasz jakąś prześladowaną, że tutaj ktoś się ciebie czepia. No i muszę przyznać, że jest to koniec mojej przygody z kanałem satyrycznie historycznie, ponieważ go odsubskrybowałem. No i też cofam swoją rekomendację dla tego kanału. I nawet nie jest to dlatego, że autorka powiedziała brytyjski zamiast angielski, no ponieważ wiadomo, że każdemu może się jakaś pomyłka zdarzyć, a chociaż uważam, że w przypadku osoby z doktoratem, a taką jest pani, która te filmiki na kanale nagrywa, no to taka pomyłka jest dosyć mocno kompromitująca. No ale niestety, znaczy ja tego też nie mówię z jakąś satysfakcją, że o haha, jak ja tą kobietę zaorałem, tylko ja mówię o tym z przykrością, ponieważ kanał satyrycznie historycznie do tej pory mi się podobał, zwłaszcza że efekt pierwszego wrażenia był taki, że pierwszym filmem, pierwszym nagraniem z tego kanału, na jakie trafiłem, był filmik o wojnie secesyjnej. Tematem się interesowałem w swoim czasie. No i akurat tam żadnych błędów nie było, wszystko było dobrze, merytorycznie zrobione. No i zazwyczaj te nagrania pani z kanału Satyrycznie Historycznie były dosyć wysokich lot, lotów, na pewno dużo lepsze od tych wszystkich historii bez cenzury czy innych światowych historii. No niestety nie zawsze tak było, chociażby mieliśmy do czynienia z dwuczęściowym nagraniem o wojnie trzydziestoletniej. No i po tym nagraniu widać było, że autorka no, nie pasjonuje się tym tematem, zresztą ona uczciwie to przyznała, no ale w takim razie po co nagrywać o czymś, na czym się może nie do końca zna, czym się nie do końca interesuje. Znaczy inna sprawa, że jest to też kanał, z którego korzystają maturzyści przygotowujący się do egzaminów. No i jakbym ja był nauczycielem i ktoś na jakimś sprawdzianie by mi napisał o Brytyjczykach w szesnastym wieku, no to dostałby co najmniej obniżoną ocenę za taki błąd, więc No jeżeli ktoś w celach edukacyjnych ogląda kanał satyrycznie, historycznie, to też przestrzegam, że nie zawsze tutaj wszystko tam jest dokładnie tak, jak być powinno. No a niestety nauczyciele w szkole to czasem łapią za słówka, tak jak się poczuła złapana za słówko pani z kanału Satyrycznie Historycznie. No ale powtarzam, nie ten błąd, nie ta pomyłka, mimo że kompromitująca, była czymś, co zmieniło mój stosunek do kanału Satyrycznie Historycznie. Przede wszystkim była to postawa autorki, która no, popełniła ewidentny błąd, no zamiast skorygować go, zamiast się do niego przyznać, idzie, idzie w zaparte, oskarża za łapanie o słówka, no to ja dziękuję bardzo, ale taki kanał to z taką autorką, no to nie dla mnie najwyraźniej jest. Znaczy ta pani pewnie nawet nie odczuje z tego, że odsubskrybowałem jej kanał, bo ona tam ma prawie trzynaście tysięcy tych subskrybentów, no ale szkoda mojego czasu, żeby go poświęcać na filmiki z takimi, z takimi błędami, których nawet jak widać nie warto korygować. Więc no niestety mamy kolejny przykład, że jak ktoś się poczuje gwiazdką YouTube'a, no to soduwa czasem uderza do głowy, nawet jeżeli poprzednie dokonania były naprawdę godne uwagi. No i to jest o tyle przykre, że na, na kanale Satyrycznie Historycznie dużo fajnych materiałów wcześniej się ukazywało, na pewno dużo lepszych niż na innych w, na polskim YouTubie kanałach historycznych, no ale wychodzi na to, że jeżeli ktoś chce na platformie YouTube oglądać naprawdę dobry kanał o tematyce historycznej, to pozostaje niestety Kings and Generals.